Jeszcze raz. Jeszcze raz dlatego, że moja mama mi przerwała. Niech będzie fiolet. Nie będzie jakaś inna anonima. Nie będzie to? Na miesiąc? Tak. Witam Państwa w ogóle bardzo serdecznie. Jestem Bella 112, chociaż myślę, że większość już wie. Mam VIP elitę na miesiąc, jestem Jurkiem i celeb. Nie wiem, dlaczego to powiedziałam, ale trudno. YouTuberzy. Bardzo serdecznie pozdrawiam Majunia 0180. I jeszcze pozdrawiam bardzo serdecznie Wiejka. Myślę, bardzo się współczuję. Tak, lowciami może. Dobra, to może tu. I zrobimy sobie tutaj troszeczkę, polajkujemy wasze logi, które wy zrobiliście dla mnie, a może jeszcze ja zrobię dla siebie. Stwórz nowy log. No dobra. O, albo nie. Hej. I to przez innych dla Bella. Serdecznie wszystkich pozdrawiam, co akurat mnie oglądają. Ładne ciuszki. To akurat kupiłam na Sylwestra. To jest już bardzo dawno. Podaj kanał. Już, już, spokojnie. Izabela Laskowska. Dobra, jak chcesz. Nie mam nic przeciwko. <laughs> Ale dobra. Następną. Izabela Laskowska. Ale tak ogółem to Cię pozdrawiam. Bardzo serdecznie pozdrawiam Nina Muzyka. Nina Muzyka, która ma Jurka i Celeb. Jurek to dla mojej koleżanki tak VIP, ale tutaj robił mój były. Subcio, dzięki, dzięki, dzięki. Naprawdę bardzo dziękuję.
Tutaj, co tam jest? A, pierwszy dzień. A może zrobię jakiś zwiastun? Tak szybciutko. Wow. O co chodzi? Dobra. Jest okej. Inne tło. Tura nie. Miasto. To. To słodkie. Holidays. O, niech będzie to. A. A. I. B. A. Zapomniałam. Dobra, trudno. Niech będzie jakaś animka, już wiem nawet jaka. Niech będzie ta. Witam. Witam, tak. Witam i zapraszam na mój program na YouTube. Kanał nazywa się Izabela Laskowska. Tak dobrze napisałam, Laskowska. A więc to na tyle. I dajemy do piątki. Tak. No właśnie, jeszcze muzyka. Nie, to nocna. Ostatnio sobie kupiłam. To jest fajne. Dobra. Jest okej. Zwiastun kanału na YouTube. Tak. Co? No dobra. Ja idę na kolację, a więc ja robię cięcie i zaraz wracam. Powróciłam! Zjadłam swojego tosta i wróciłam. Ej! Oglądaj jeszcze od Oluni 012.
Dobra. Może ja teraz zobaczę tu. Zobaczę sobie jeszcze moją Majeczkę, którą też bardzo serdecznie pozdrawiam. Tak. A się jeszcze tego nie zmieniła. Myślę, że za chwilę troszeczkę będę kończyć. To już trwa kilka minut. No, zbieram grafę, to może na koniec właśnie miałam dawać grafę. Ale wtedy jak moje koleżanki były, to akurat nie dawałam. To jest szósty odcinek, nie siódmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Aleksandra 9 9 9 9 9 9 9, ale chyba cię już pozdrawiałam. Ciebie też pozdrawiałam, więc Koko Damian 15 levelem. Stage grafa ode mnie. No i co, pozdrawiam cię. Dam ci? Tak, dam ci. Bardzo cię serdecznie pozdrawiam, Misiek. Misiek 2 5 5 5 5. Też cię bardzo serdecznie pozdrawiam. Też zbierz grafę. No dobra. Myślę, że to będzie na tyle. 168 tysięcy już. Więc myślę, że to mało. Już, no jak. No, zebraliśmy razem 10 tysięcy już. No i myślę, że skończę ten odcinek w tym momencie, więc do zobaczenia w następnym. Pa!